Cześć, witajcie. Dzisiaj taki temat związany z tym, jak działa pompa ciepła, czyli jak to jest, że ona odbiera ciepło z otoczenia, z przelatującego powietrza, jak to się dzieje, że pompa ciepła oddaje ciepło potem do wody i ogrzewa tą wodę. A więc w skrócie taki temat, myślę, składający się z podstaw tego, jak to powinno działać, ale po rozmowach z wieloma instalatorami, klientami widzę, że dla niewielu osób jest to jasne, dlatego chciałbym to w miarę przystępny sposób wytłumaczyć, tak żeby mniej więcej wszyscy rozumieli i było im to łatwiejsze do zaakceptowania, bo jak się coś rozumie, zasadę działania, to łatwiej się do tego przekonać. A więc jako pierwsze omówię wszystko, co tutaj mamy. Jeżeli chodzi o tą konkretną pompę, to jest Mitsubishi Power Inverter 7,5 kW. Pompa ciepła w wersji split, mamy jednostkę wewnętrzną, mamy jednostkę zewnętrzną. Trochę ją opomiarowałem po to, żeby było łatwiej Wam wyjaśnić, co się dzieje i żebyście widzieli, jakie są temperatury, jak one się zmieniają przy tym urządzeniu. Opiszę te termometry, żebyście wiedzieli, co jest co. Pierwszy termometr to jest podpisany gaz, a więc to jest temperatura tej rury, tak, grubej, która wychodzi ze sprężarki i idzie do jednostki wewnętrznej. To jest temperatura gazu, którą uzyskujemy właśnie w tym miejscu, czyli na wyjściu z jednostki zewnętrznej do jednostki wewnętrznej. Drugi termometr to jest druga rura, to jest rura powrotna z jednostki wewnętrznej. Tutaj już wraca do jednostki zewnętrznej, czyli do wentylatora ciecz, tak, która potem trafia sobie dalej na parownik jednostki zewnętrznej poprzez jeszcze zawór rozprężny. Trzeci termometr to jest temperatura nawiewu, czyli temperatura zasanego powietrza od tyłu, czyli to jest to powietrze, które dostaje pompa ciepła, i temperatura wywiewu to jest temperatura wywiewanego powietrza z przodu. Pompa ciepła, jak część z Was pewnie wie, działa na tej zasadzie, że pobiera z otaczającego powietrza ciepło, tak, temperaturę, energię, dzięki czemu jest w stanie przenieść ją potem do wody. A więc wygląda to tak. Wpada sobie od tyłu powietrze i to powietrze jest schładzane, czyli odbierana jest mu energia poprzez parownik. Parownik to jest ta chłodnica, tak niektórzy to nazywają, która jest z tyłu jednostki właśnie zewnętrznej i to powietrze jest przedmuchiwane przez wentylator, trafia na taką chłodnicę, czyli parownik, który jest 10 stopni chłodniejszy niż temperatura otoczenia, czyli jak mamy tutaj powietrze, które będzie miało tam niecałe 22 stopnie, wpada sobie na taki parownik i ten parownik jest 10 stopni chłodniejszy niż otoczenie, czyli ma temperaturę mniej więcej około 10 stopni na plusie.
To wtedy to powietrze zostaje schłodzone, tak? No bo trafia na coś zimnego, a więc się oziębia. I tutaj z przodu wylatuje już powietrze o temperaturze około tam 5 stopni niżej niż temperatura otoczenia. Dzięki temu, że to ciepłe powietrze przeleciało przez ten parownik, no to go ogrzało, tak? On już nie ma wtedy tych 10 stopni mniej niż temperatura otoczenia, tylko jest trochę cieplejszy. Dzięki temu odzyskujemy energię z powietrza. Ta temperatura potem powoduje to, że czynnik chłodniczy, który jest w tym parowniku, się podgrzewa, rozpręża i trafia sobie do sprężarki, tą rurą. Trafia sobie do sprężarki, tutaj jest oddzielona ciecz od gazu i taki czynnik, tak, trafia do sprężarki, tam jest ściskany. Sprężarka robi coś takiego, że ona ściska ten gaz, dzięki czemu podnosi właśnie jego temperaturę. I ta temperatura gazu na wyjściu ze sprężarki już będzie dużo wyższa. Ja teraz włączę pompę ciepła, żebyście sobie to zobaczyli na działającym układzie. Dobra, mamy teraz pracującą pompę ciepła. Ruszył nam wentylator, ruszyła sprężarka. Na początku słychać taki dźwięk krążącego gazu po instalacji. Ruszyła też pompa obiegowa w jednostce zewnętrznej, która przerzuca nam wodę z tego bufora, bo pompa ciepła aktualnie pracuje z tym małym buforem. Dołem zasysa zimną wodę, tak, pompuje pompa obiegowa do jednostki wewnętrznej, tam jest wymiennik płytowy i wraca już ogrzana woda do tego zbiornika buforowego. No i zobaczmy na odczyty. Co my tutaj mamy? Temperatura powietrza nawiewanego, czyli ten termometr, jest około 21 stopni. To jest to zasysane powietrze przez pompę ciepła. Temperatura wyrzucanego powietrza wywiewu z jednostki właśnie zewnętrznej przez wentylator to jest 17 stopni. Czyli aktualnie teraz 4 stopnie, tak, oddaje to przerzucane powietrze do parownika, tak? 4 stopnie zostają w pompie ciepła i to jest ta energia, którą odzyskaliśmy. Tego powietrza trzeba przerzucać dużo, dlatego wentylator jest spory i się kręci. I teraz to powietrze ogrzewa gaz, który jest w parowniku. W tej chłodnicy, która jest tam z tyłu, ten gaz jak się ogrzewa, on się rozszerza delikatnie, jego ciśnienie rośnie i trafia sobie do sprężarki. Tą rurą wraca sobie do sprężarki gaz, który następnie w sprężarce pompy ciepła jest ściskany. Tak? Ściskamy sobie ten gaz bardzo mocno, nawet do 40 paru atmosfer. 40 parę barów to jest ciśnienie, które pozwala nam uzyskać 80-90 stopni nawet na tej rurce. Tak? Z taką temperaturą czynnik chłodniczy, ten gaz, jest w stanie iść do jednostki wewnętrznej.
No i patrzmy, co my tutaj mamy. 35 stopni, aktualnie to jest temperatura tego gazu, który sobie wędruje do jednostki wewnętrznej, a 29 wraca. Czyli mamy tutaj powiedzmy sobie 5 stopni z temperatury powietrza jest zabierane, a tam mniej więcej 5 stopni jest oddawane. Czyli taka zamiana następuje. Gaz pozwala nam zabrać 5 stopni tutaj z tego powietrza i oddać 5 stopni tam do wody w jednostce wewnętrznej. I ta woda w jednostce wewnętrznej też mniej więcej rośnie o około 5 stopni. Czyli powiedzmy sobie, że wchodzi tam około 30 stopni, a wychodzi około 35, tak? Czyli 5 stopni więcej jest podgrzewana ta woda. I tak w kółko. Jak chcemy uzyskać na przykład 60 stopni w buforze, no to będzie nam wchodziło tam 55, wychodziło 60 i ten gaz tutaj też będzie odpowiednio cieplejszy, bo żeby uzyskać 60 stopni na wodzie, to ten gaz chyba musi mieć tam około 80 stopni, ale to też zależy od obrotów inwertera. I teraz jak słychać, pompa wkręciła się na trochę wyższe obroty, dlatego że ciśnienie jest wyższe tutaj, tak? Że ciśnienie jest wyższe po to, żeby uzyskać wyższą temperaturę. Temperatura wywiewanego powietrza tutaj 15 stopni. Temperatura zasysanego powietrza 19 i trochę. I dzięki temu właśnie odzyskujemy tę energię z powietrza, przerzucamy ją do wody. Ja zaraz zobaczę, jaka tam jest różnica dokładnie temperatur na wodzie. Jak sobie zerkniemy w czujniki, to już Wam mówię, jak wygląda różnica temperatur. 31 to jest temperatura wody, która jest pobierana z bufora, tak? I już ogrzana przez pompę ciepła, ma 35 stopni i wraca do bufora. I tak będzie w kółko, ona będzie się podnosiła ta temperatura. To, co mogę Wam jeszcze pokazać, to, co jest w środku jednostki wewnętrznej, bo to też pewnie Was ciekawi, ale tam nie ma za dużo. Poza tym, że mamy płytę, styczniki do grzałek, w środku mamy jeszcze wymiennik ciepła, do którego wchodzą cztery rury. Dwie rury z gazem, to te, które tam idą na dole, i dwie rury z wodą. Jedna wchodząca, druga wychodząca, tak samo z gazem. Jedna rura z cieplejszym gazem, który wchodzi do wymiennika płytowego i druga z chłodniejszym gazem, już cieczą, cieńsza, którym ten gaz właśnie, czyli ciecz, czy też ciecz, wraca z powrotem do jednostki zewnętrznej. Jest też pompa obiegowa, naczynie przeponowe i jest też grzałka, w razie czego wspomagająca, gdyby po prostu było bardzo zimno i pompa nie dawała sobie rady, to jest grzałka z prawej strony wbudowana, która nam mierzy, która nam podnosi temperaturę wody na wyjściu. Oprócz tego trochę dodatków, typu tam odpowietrzniki, Zawór bezpieczeństwa, filtr, czujnik przepływu. Dobra, możemy sobie zobaczyć teraz temperaturę wody. I jest 32 na powrocie, 35, a więc już się nam o 1 stopień rozgrzał ten bufor, a pompa sobie chodzi na bardzo delikatnych obrotach, bo tu jest ciepło. Teraz ona chodzi sobie, pewnie słyszycie ją trochę przez mikrofon, który mam, pewnie słyszycie trochę wentylator, sprężarkę, bardziej sprężarkę, dlatego że zdjąłem z niej wszystkie obudowy. Tam są takie obudowy wygłuszające, które powodują to, że jej po prostu nie słychać, ale teraz po prostu w celu zademonstrowania, jak to wszystko wygląda w środku, zdjąłem te elementy. Ona się tak powoli rozkręca. Teraz temperatura wywiewanego powietrza to jest 13 stopni, temperatura nawiewanego powietrza to jest 18. Temperatura gazu, który wychodzi do jednostki wewnętrznej, to jest 43. Gaz, ciecz już w sumie, która wraca z jednostki wewnętrznej, to jest 33 stopnie. Ta ciecz jest chłodniejsza, tak, o mniej więcej 10 stopni teraz, ale tam dalej jest przyrost o około 5 stopni na wodzie, a nawet mniej, w zależności od obrotów jeszcze pompy obiegowej, bo to też nam mówi o delcie, czyli o różnicy temperatur między wodą, która wchodzi, a wychodzi. Pokażę Wam jeszcze, jak na kamerze termowizyjnej to wygląda, tak żeby można było trochę lepiej to sobie zobrazować. A zobaczcie teraz, jak to wygląda. Po lewej stronie ta niebieska plama to jest powietrze wywiewane przez wentylator. I z tyłu najzimniejszy punkt 9,2 stopnia to jest parownik, który ma właśnie taką temperaturę. Po prawej stronie najcieplejszy punkt to jest sprężarka, która ma 54 stopnie. Czyli jest trochę cieplejsza niż ten gaz, który sobie z niej wychodzi. Po prawej stronie tam jest jeszcze widać trochę rurek. One są właśnie związane z różnymi elementami, które są właśnie w pompie ciepła. Ale najważniejsze widzicie 8 stopni, czyli temperatura ta, która wydostaje się z pompy ciepła, tak, a więc czuć tutaj taki chłód. I po prawej sprężarka, która spręża gaz po to, żeby uzyskać z niego wyższą temperaturę. Po prawej jeszcze widać, zupełnie po prawej, dwie rury, które wchodzą do bufora. Ta górna jest troszeczkę cieplejsza, dolna jest chłodniejsza. Jak sobie zerkniemy w odczyty z termometrów, to 11 stopni to jest temperatura już wywiewanego powietrza, 18 stopni to jest to powietrze, które wchodzi do pompy ciepła, wchodzi od tyłu, tak? 37 temperatura cieczy, czyli tego przechłodzonego czynnika, który przychodzi nam z jednostki wewnętrznej. 47 to jest temperatura gazu, który leci sobie właśnie do jednostki wewnętrznej.
Taka ciekawostka, bo z tymi naszymi instalatorami to jest tak, że mało kto się na tym zna i najprościej zapytać kogoś, kto instaluje Wam pompę ciepła, dlaczego jedna rurka jest gruba, a druga cienka. I połowa odpada. Bo jak sobie zerkniecie, to ta rurka jest grubsza, ta jest cieńsza. To dlatego, że tą rurką leci sobie gaz. Gaz ma większą objętość. Drugą rurką leci sobie ciecz. Ciecz ma mniejszą objętość. Dlatego, że tam w jednostce wewnętrznej zachodzi zmiana stanu skupienia. To tak jak z parą. Para zamienia się w wodę, to tak samo tam. Para zamienia się w ciecz o niższej temperaturze. Dlatego jest różnica wielkości tych rurek, ale połowa instalatorów tego nie wie. A jeżeli chcecie powierzyć montaż pompy ciepła osobie, która nie wie za dużo o jej konstrukcji, no to będzie potem problem z tym, jak on będzie miał do tego dopasować instalację, albo na przykład jak przyjdzie kwestia jakiegoś serwisu. Jak ma Wam serwisować ktoś pompę ciepła, kto nie wie nic o jej działaniu? No, jeżeli to był piec wcześniej, taki instalator sobie z tym radził, bo wiedział, że trzeba wrzucić węgla, żeby się paliło, no to tutaj zasada działania jest trochę bardziej skomplikowana i trzeba wiedzieć, od czego są takie na przykład presostaty, ten z tyłu tutaj, czy przetworniki ciśnienia tak jak ten, po co są dwie rurki, jedna grubsza, druga cienka, po co jest tam zbiornik cieczy z tyłu na gaz. Takie elementy musi instalator wiedzieć po to, żeby móc serwisować taką pompę ciepła, bo co z tego, że on powie, że jak się coś stanie, no to on sobie wezwie serwis zewnętrzny. Okej, no ten serwis może będzie jechał dzień, może tydzień, ale nawet po to, żeby zainstalować właściwie pompę ciepła, to trzeba rozumieć zasadę jej działania, tak? Trzeba wiedzieć, dlaczego przepływ musi być o odpowiedniej wielkości przez pompę ciepła, dlaczego delta musi być zachowana, dlaczego musi być zład wody. To wszystko się ze sobą wiąże. Nie da się zainstalować pompy ciepła poprawnie, nie znając zasady jej działania. Dlatego u nas w firmie taki nacisk właśnie kładę na to, żeby dobrze dobrać instalację do pompy ciepła i dobrze dobrać pompę ciepła do budynku, bo nie ma pomp uniwersalnych takich, które chodzą super na wszystkich budynkach, dlatego ważny jest dobór, tak? Instalator, który Wam radzi zamontować firmę tylko jednej marki, no to często może po prostu mieć problem z tym, żeby dobrać właściwe urządzenie, no bo na przykład pompę Vaillanta nie zamontuje do wszystkich budynków. Nie, bo on nie pasuje do wszystkich, tak? Do niektórych na przykład bardzo wysokotemperaturowych się nie nadaje. Mitsubishi na przykład też ma swoje wady. Jedną z nich jest cena, no bo akurat Mitsubishi to jest droższy produkt, ale bardzo dobrze wykonany. I na takie rzeczy trzeba zwrócić uwagę po to, żeby dobrać klientowi odpowiednie urządzenie. Teraz jak słychać pewnie, to w moim mikrofonie nie wiem, bo jeszcze tego nie słuchałem, to słychać tą sprężarkę, tak? Ona jest tam na dole. To takie serducho naszej pompy ciepła, które sobie tam bije na dole. Normalnie tego nie słychać z tego względu, że jest to obłożone elementami wygłuszeniowymi. Takie tutaj mam je Z tyłu taka blacha gruba, wyłożona specjalnym takim elementem, który po prostu ma tłumić wszystkie dźwięki. No ale teraz możecie sobie zobaczyć na żywo, jak to pracuje, bo większość klientów, która nawet ma założone pompę ciepła, nawet nigdy do niej nie zaglądała do środka. A teraz macie okazję zobaczyć, jak taki układ pracuje, wygląda, co tam jest w środku. To będzie pewnie jakieś 50% aktualnie jej mocy. Mocniej się nie wkręci z tego względu, że tu jest ciepło, tak? Im cieplej na zewnątrz, tym pompa ciepła ma lżej. Ona działa nawet w temperaturach, ten model na przykład do minus 20 spokojnie działa. Wtedy działa to na takiej zasadzie, że ten parownik, który jest z tyłu, tak, dalej próbuje utrzymać temperaturę 10 stopni niższą, 10-8, niż temperatura otoczenia, tak? Czyli on wtedy nie ma minus 20 jak otoczenie, a ma minus 30. To jest zaleta gazu, który w nim jest. I ten gaz właśnie jest w stanie się tak dopasować, żeby móc odbierać ciepło z otoczenia nawet w tak niskich temperaturach. Temperatura gazu na tłoczeniu 51, temperatura cieczy, która wraca sobie z jednostki zewnętrznej 42, temperatura nawiewanego powietrza, czyli to z tyłu, które mamy teraz w biurze tutaj, to jest 17,4 stopnia i temperatura wyrzucanego powietrza 10 stopni. Czyli zobaczcie, że 7 stopni już pompa ciepła zabiera z tego powietrza, które jest tutaj, tak? Dlatego zrobiło mi się trochę chłodniej. 7 stopni aż odbiera z otaczającego powietrza. Jakby ona sobie tutaj dłużej pochodziła, to biuro, które mamy dosyć małe, no to pewnie za jakieś pół godziny byłoby tutaj 0 stopni. Byłoby aż tak zimno. W sumie to tyle, jeżeli chodzi o działanie tej pompy ciepła. Więcej nie będę Wam tutaj opowiadał, bo można by jeszcze trochę porozmawiać o zaworze rozprężnym, o zbiorniku cieczy, o separatorze cieczy, ale nie po to jest ten film, żeby tutaj robić jakiś wykład naukowy. Chodzi o to, żebyście wiedzieli mniej więcej, jak to działa, żebyście się tego nie bali, bo dużo klientów po prostu chciałoby sobie założyć pompę ciepła, ale nie wie, jak ona działa, a jak czegoś nie znamy, to się boimy, no i po to jest ten film właśnie, żeby to Wam wytłumaczyć. Pompa ciepła to jest dobre rozwiązanie dla większości budynków. Niektórzy się pytają, czy w starszych budynkach można, czy w nowszych. Też to wyjaśniłem na jednym z filmów. Można to praktycznie wszędzie zamontować, trzeba tylko to odpowiednio dobrać i potem zbudować odpowiedni układ hydrauliczny po to, żeby to działało właściwie. Jak się Wam podoba kanał, tak, ten film, no to możecie tam zrobić lajka pod filmem, jakiś komentarz wstawić, jeżeli macie jakieś uwagi co do filmu. Zapraszam też do subskrypcji kanału. I taka ważna uwaga, jak ktoś będzie miał jakieś pytania odnośnie tego, jak to działa, bo ma pompę ciepła i chciałby się zapytać, czy ona działa właściwie, to nie dzwońcie do mnie. Naprawdę nie dzwońcie, bo <laughs> chciałbym, ale nie mam czasu na takie rozmowy, żeby teraz omawiać kogoś przypadek na zasadzie takiej, że ma pompę ciepła, nie wie, czy ona dobrze działa, że ja mam mu pomóc. Nie, sorry, nie zajmuję się tym, to nie moja praca. Tą wiedzę, którą dostajecie przez YouTube'a, jest gratis, ale resztę wiedzy i czasu po prostu poświęcam dla swoich klientów, więc jak ktoś chce kupić pompę ciepła, to jak najbardziej ma do dyspozycji mój czas, ale osoby, które po prostu no, chcą z niego trochę gratis skorzystać. Chciałbym, ale niestety nie mogę pomóc. Po prostu nie mam na to wszystko czasu. Możemy sobie wrócić jeszcze na chwilę do tej pompy ciepła. Odczytam jeszcze raz parametry. Mam nadzieję, że potem będzie je na filmie widać. 52 stopnie temperatura gazu na tłoczeniu, 43 powrót, czyli ciecz, 17 stopni temperatura nawiewanego od tyłu gazu, tak? I 9 stopni temperatura wywiewanego powietrza. Wywiewanego powietrza, tak. Zobaczę jeszcze temperaturę wody, jaką mamy. 45 stopni to jest temperatura wody akurat na wyjściu z jednostki wewnętrznej. 39 to jest temperatura wody powrotnej, ogrzewanej. To tyle tymczasem. Mam nadzieję, że spotkam Was znowu w jakimś kolejnym filmie. Jak czas pozwoli, to mam nadzieję, że niedługo. Dzięki bardzo i do następnego razu.